Więc e, szybkie odliczanie. dziesięć,
Dziewięć, osiem,
siedem,
pięć,
cztery, trzy,
dwa, jeden.
zero. No i jeżeli już napisaliście, jaka jest temperatura w komentarzu, to ja puszczam gierkę i przekonajmy się, ja zakładam trzydzieści trzy. I uwaga, uwaga! Hej, cześć, z tej strony Soulson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symmetry Go. Jesteśmy na dniu dziewięćdziesiątym ósmym, zaczniemy gierkę już. No i mam dużo wam do powiedzenia, bo troszeczkę zcheatowaliśmy tę gierkę, ponieważ mamy nieśmiertelną Juliet. E, odkąd uleczyliśmy Juliet w ostatnim odcinku, wskrzesiliśmy ją z martwych, to najwidoczniej jest jej duch, ponieważ jest nieśmiertelna, nie potrzebuje ani spać, ani się regenerować, ani jeść, ani zimno jej nic nie robi, więc jest nieśmiertelna. Jak widzicie, jak widzicie uzbieraliśmy trochę e, odpadów, elektroodpadów, bo aż dziewięćdziesiąt dwa. Jak to zrobiliśmy? Już wam tłumaczę. Otóż e, w związku z tym, że, że nasza Juliet jest nieśmiertelna, e, chodziła cały czas przez ostatnie kilka dni, tych tutaj e, dni w grze, po elektroodpady, nieważne czy to był dzień, czy noc, czy coś, zawsze tam chodziła. E, nie naprawiliśmy niczego, bo mieliśmy zepsute aż pięć rzeczy, bo i, i taka ciekawostka, maksymalnie może być zepsute z tego co widzę chyba pięć rzeczy, plus elektrownia, czyli maksymalnie sześć rzeczy. pięć zwykłych i elektrownia zawsze się może zepsuć. Taka ciekawostka. E, nie mieliśmy ani drewna, ani jedzenia, ani elektroodpadów w ostatnim odcinku, jak pamiętacie. E, jak zdobyliśmy tak dużo? No właśnie, Juliet, nasza nieśmiertelna, kochana, e, chodziła sobie po elektroodpady, uzbierała nam trochę, żebyśmy mieli na naprawę wszystkiego. Desmond w tym czasie był w domu, naprawiał elektrownię, spał, robił sobie jedzenie, bo mieliśmy zepsutą też lodówkę. A jak jest lodówka zepsuta, taka ciekawostka, to jedzenie nam ucieka. Dlatego Desmond robił sobie jedzenie na bieżąco, jadł, naprawiał elektrownię i spał, regenerował, żeby nie stracić zbyt dużo cennego zdrowia, bo nie mogliśmy go wysłać ani po drewno, ani nie mogliśmy go wysłać po elektroodpady. Tak naprawdę po nic Desmond nie mógł chodzić. Dzięki temu Desmond przeżył i nasza Juliet uzbierała nam sporo elektroodpadów. Przy, po czym ulepszyliśmy sobie, nie ulepszyliśmy, prze, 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 nie ulepszyliśmy, przepraszam bardzo, naprawiliśmy sobie lodówkę, która teraz może przechowywać znowu na nowo jedzenie. E, no i e, Juliet wysłaliśmy po drewno, dzięki czemu Desmond może sobie robić inne rzeczy, czyli może na przykład wyjść po drewno. E, w tym czasie Desmond zrobił sobie jedzenie, kiedy Juliet ogrzewa nam pomieszczenia teraz. Desmond zrobił sporo jedzenia, bo narobił sobie aż osiemdziesiąt jedzonka, co dla niego wystarczy na dosyć długo. Będziemy teraz pilnować, aby lodówka była cała i e, piec, żeby był cały.
Grzejnik nie działa nam e, cały czas na, na dole w elektroodpadach e, oraz, oraz tutaj, gdzie się leczy nasz Desmond. Tutaj też nie działa grzejnik, ale to nie jest kłopot, bo on i tak się cały czas leczy. Spróbujemy go teraz wysłać po drewno, mam nadzieję, że nam nie umrze. Mamy dzień dziewięćdziesiąty ósmy, godzinę dwudziestą drugą, więc jest spoko, jeszcze jeden dzień i, naprawi-, e, i odblokujemy tryb fabularny, który będziemy ogrywać w kolejnych odcinkach. E, teraz będziemy na bieżąco obserwować Desmonda, ale jeszcze wam powiem tylko, że elektrownię e, mam zepsutą bardzo długo, już chyba od, odkąd skończyliśmy ostatni odcinek. E, tutaj grzejnik jest zepsuty i zepsuty jest tutaj grzejnik oraz jedna komora, bo jedna komora nam nie jest do niczego potrzebna, ponieważ Juliet, no jak wiemy, jest nieśmiertelna, co możecie sami zobaczyć. Ani razu nie spała, ani nie jadła, więc jest spoko. I jeżeli mam być szczery, to myślę, że gdyby nie ten bug, który udało nam się trafić, że Juliet jest nieśmiertelna, <clears throat> no to byłoby bardzo ciężko to wygrać, bo już tam naprawdę mieliśmy ostatki wszystkiego i rzeczy się za-, zaczęły tak szybko psuć, że po prostu nie nadążałem z naprawą. No i myślę, że gdyby Juliet miała spać, jeść i tak dalej, no to moglibyśmy się pożegnać z tą serią. Dlatego ogólnie bym tego nie wykorzystał, ale na potrzeby odcinka pozwolę sobie to, e, wykorzystać, tak? Bo generalnie z bugów się nie powinno korzystać, no ale, ale, ale też chciałbym dokończyć tę serię i zacząć tryb fabularny z tej gry, bo to jest mega fajna gra i myślę, że tryb fabularny może być ciekawy. Jeszcze nawet nie wiem, jak on wygląda do końca, ten tryb fabularny, ale no, e, no mówię, w związku z tym, że właśnie nagrywam, e, odcinki na YouTube, no to, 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 to staram się też to, żeby jakoś to poszło i ten bug jest spoko do wykorzystania, dlatego też nawet nie wychodziłem z gry, bo bałem się, że jeżeli wejdę od nowa, no jak widzicie, zepsuła nam się komora regeneracyjna, to ją naprawimy od razu. E, bo mamy sporo już elektroodpadów, jednej komory cały czas nie będziemy naprawiać i tych czterech rzeczy również nie. E, myślę, że poradzimy sobie jakoś, e, z na czuja z tą temperaturą. Jak widzimy tutaj ekstra, bo już może Desmond wychodzić, e, również nawet po drewno, dlatego teraz sobie po-, nazbieramy z stu drewna i będzie spoko. Chciałbym, żeby się zepsuł nam teraz piec. E, gdyby, bo gdyby taka sytuacja miała miejsce, nie naprawiałbym pieca, Desmonda bym trzymał w naszej bazie i go cały czas leczył, bo jak, oczywiście jak Desmond gdzieś wyjdzie, jak nie działa piec, to by sobie umarł, ale ja bym go trzymał w bazie. No i Juliet by sobie chodziła i zbierała drewno, bo jest fajnie zbagowana. I to jest naprawdę mega spoko. No i też w sumie dobrze, że ten bug się trafił, bo, e, z tego co odkryłem, nie mogę, e, uleczyć, nawet, nawet gdybym chciał uleczyć, nawet gdybym kupił, e, kredyty albo bym w jakikolwiek sposób je zyskał za te codzienne logowania, no to nie jestem w stanie jej uleczyć, bo zawsze jak chcę nacisnąć na to serduszko, no to naciska się piec i po prostu, e, i po prostu nie jestem w stanie nic zrobić, dlatego e, gdyby prawdopodobnie, prawdopodobnie gdyby Juliet się nie zbagowała, no to prawdopodobnie tak zakładam, że nie bylibyśmy w stanie dalej pociągnąć tej serii i byśmy ją skończyli. A jak wam powie... W sensie, żebyśmy wtedy bym prawdopodobnie zakupił sobie kryszta- kryształy i odblokował kryształami ten tryb fabularny, bo tryb fabularny tak czy siak bym chciał przejść. Dlatego e, tak zakładam. Nie mówię, żeby tak było, bo może po prostu bym e, wrzucił tą grę w pizdu. A o, coś się zepsuło, coś się zepsuło. Lodówka. Lodówkę też byśmy chcieli naprawić, bo jeżeli lodówki nie mamy naprawionej, no to chyba już wam przed sekundą mówiłem, że e, jeżeli lodówki nie mamy naprawionej, to nam się jedzonko cały czas psuje. Mamy jeszcze godzinę tylko energii, dlatego mm, leczmy Desmonda na szybkości i idźmy tą elektrownię naprawić, bo już nie mamy energii do niczego, więc nic nie powinno działać. W sumie nawet nie wiem, do czego jest energia, ale, ale wolałbym jednak ją mieć, a zwłaszcza, że możemy ją mieć z Afriko, więc Desmond, idź to naprawić. E, go, mój kolego. A Juliet... O właśnie, nic nie działa. Nie, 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 ziomek, ziomek, ziomek. <laughs> Idź naprawić elektrownię, bo przez to nam nie działa komora regeneracyjna, przez to nam nie działa e, lodówka, przez to nam nie działa, no nic nam nie działa, tak? Więc mamy przegwizdane. Mm. I lepiej by było mieć tą elektrownię, dlatego go naprawić ją. Ehm, szybciutkie cięcie. Jeszcze zostało nam zaledwie sześć godzin, więc nieważne co by się działo, już myślę, że przejdziemy do kolejnego dnia. Musielibyśmy dostać bana, a w tej grze chyba raczej bana nie dostaniemy, bo... E, nie, inaczej, nie zrobiliśmy po pierwsze tego celowo, a po drugie nie jest to gra online. No ale, ale, ale właśnie dzięki temu nam się to udało. I ekstra, czyżby tak jest, zepsuł nam się piecyk, nice. I wiecie co to oznacza? To oznacza, że jak Desmond tylko naprawi elektrownię, przyspieszmy go, niech naprawi elektrownię. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądał e, setny dzień, czy będzie jakiś specjalny, czy nie. Więc przyspieszmy, niech Desmond zrobi też energii trochę. Sprawdźmy, ile on robi energii. Mamy sześć energii na godzinę dwudziestą. O dwudziestej pierwszej będziemy mieli energii, mm, zaraz sprawdzimy ile. O dwudziestej pierwszej mamy osiem energii. Sprawdźmy, ile przez godzinę zrobię energii. Myślę, że cztery sztuki, ale upewnijmy się. Mieliśmy osiem, tak chyba? Tak, osiem mieliśmy. Już mamy dziesięć, jedenaście, czyli trzy energii. I przy dwunastej powinna skoczyć dwudziesta druga. No dokładnie. Dobra, Desmond, idź się spać. Idź się spać z tego powodu, że nie mamy już e, piecyka. No i jeszcze, już nawet tego nie będę przyspieszał, bo jeszcze zostały tylko dwie godziny do, do dnia setnego. Jestem ciekaw, czy będzie jakaś eksplozja, czy coś. Wiem na pewno, że można grać też dalej.
Że można grać też dalej, powyżej dnia setnego, bo w rekordach... No, inaczej. Bo w rekordach były, były, było chyba sto szesnaście albo sto dwadzieścia osiem dni. Gdzie jest to? Kompletnie nic się nie stało. O nie. No cóż, dobra. My będziemy grać dalej na pewno, dlatego po prostu jeszcze pogramy chwilę z dziesięć minut w ten tryb. Pokażę wam, jak ja to zrobiłem. I zastanawiam się też, nie będziemy już przyspieszać, bo... No bo będę czekał na wasze wiadomości. No w sensie, że muszę się zastanowić, czy ja chcę tego buga wykorzystać i dojść do tego dnia na przykład sto czterdziestego czy tam sto sześćdziesiątego, e, czy może, e, czy może grać po prostu, czy, czy może przerwać i, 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 i zagrać, bo jeżeli dojdę do dnia sto pięćdziesiątego, znajdę się w jakiejś tam tabeli fajnej, na pewno chciałbym zrobić też achievementy, dlatego e, od razu za chwilę robimy achievementy i ulepszamy sobie. Co my ulepszamy? Lodówkę ulepszamy. Bach. I lodówka ulepszona. Więc spoko. Mm, za chwilę dostaniemy achievement. Możemy popatrzeć, jak dostajemy achievement, prawda? Za ile? No, za, <laughs> nie tak za chwilę. Za dość sporą chwilę, ale, ale popatrzmy. No, w sumie Desmond, nie idź, bo nie mamy, nie mamy, nie mamy drewna. I być, byś mógł umrzeć. Popatrzmy, jak dostajemy achievement, jak tylko wskoczy nam setny level Fridge'a. No jestem bardzo szczęśliwy, że tego buga dostaliśmy. Złapaliśmy i jest mega spoko. Więc sprawdźmy, jak tutaj... Jak to się długo ulepsza. Ej, wow. Jeszcze jedną rzecz będziemy musieli... Nie, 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 ziomek, ty idziesz tam z powrotem. I tak właśnie go trzymałem cały czas. Jak był... Jak ona chodziła po elektroodpady i był mróz wszędzie, wszystko było pozepsuwane i nie mieliśmy drewna, to właśnie go tak trzymałem, że on cały czas sobie chodził się regenerować. Tutaj czasami sobie robił jedzonko i sobie jadł, no ale z reguły... No ale z reguły właśnie siedział e, głównie przy regeneratorze i tam się właśnie regenerował. Czasami chodził naprawić elektrownię i tak dalej, no ale głównie było tak, że jak cokolwiek próbował zrobić, to go po prostu trzymałem w miejscu lub wysłałem, żeby się leczył i tak dalej, i tak dalej. A nasza Juliet, nieśmiertelna, kochana, kocham cię Juliet, ee, za to, że nam wygrałaś grę, chodziła i robiła inne rzeczy. Uwaga, uwaga. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. No już, ulepszaj się. Ulepszony i achievement completed powinien wskoczyć. Jest, osiągnięcie odblokowane. Sub-Zero. Nice. Później wam te wszystkie achievementy pokażę, e, jakie zdobyliśmy po grze. Być może nawet w tym odcinku pokażę wam te achievementy, które można było zdobyć. Być może w kolejnym. Wiem, że można na pewno jeszcze jedną rzecz ulepszyć. Mm, tylko teraz pytanie, którą tu można było rzecz ulepszyć, e, bo jeszcze jest jeden achievement w elektrowni. Tak, tutaj. To wiecie co? W sumie zróbmy to.
Okej, no i czekajmy, aż się ulepszy. Dostaniemy kolejny achievement. Są jeszcze tajne achievementy, które być może też będziemy robić. Ja sobie pozwolę poczytać na internecie, jak zrobić te tajne achievementy. No i być może uda nam się je również odblokować. Fajnie by było mieć tak gierkę na sto procent przeszłą, przeszedłą. Fajnie byłoby tak, fajnie byłoby tak przejść gierkę na sto procent z wszystkimi achievementami. No, no, ale na razie, na razie, na, na, na razie po prostu zróbmy te, które wiem, że są. Jeszcze jest kwestia z, zjedzenia czy pochowania teraz. Ojejku, pytanie. No, będę musiał zerknąć po... Nie, tutaj, jedzonko miałeś robić. Będę musiał zerknąć, e, będę musiał zrobić chwilkę przerwy i zerknąć, czy jest jedzenie, czy pochowanie mm, ziomeczka. Bo już jedno mamy odblokowane, a drugie będę musiał zrobić chyba. Coś właśnie jest z y, takim typkiem. Będę musiał się upewnić co, żeby nie stracić tego, bo mamy tylko jednego. A nie chciałbym stracić właśnie okazji do zrobienia wszystkich jawnych achievementów. No i pytanie, jakie są te tajne? Czy one są jakieś ciężkie, czy na normalu, czy może to są e, na nie na survivalu, tylko na fabularnym trybie. Być może właśnie tam są te tajne achievementy i trzeba po prostu przejść cały tryb fabularny, aby je odblokować. Może być też tak, nie wiem. Łyczek pysznej herbatki, jagoda, wanilia. No, jak wiecie, dosyć często siadam do nagrywania z herbatką. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Jeżeli tak, no to macie problem. Jeżeli nie, no to gratuluję. Mam nadzieję, być może nawet ze mną pijecie herbatkę czasami. Możecie na przykład, jeżeli pijecie ze mną herbatkę, to żółwik dla was, bo jest spoko. Jest spoko, naprawdę. Herbatki są dobre, trzeba eksperymentować z herbatkami, robić różne herbatki i się dobrze bawić. Sprawdźmy, ile naprawi... Halo? Czy to już jest ulepszone, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie, co? Chyba jeszcze nie. E. Okej, nawet nie wiem, czy to jest zrobione już. Chyba, chyba nie, bo achievementu nie dostaliśmy, a wiem, że za to jeszcze jest achievement z ulepszenia tego na sto procent. No, ale znowu nie mamy niestety elektroodpadów. Ale za chwilkę Desmond będzie sobie biegał po elektroodpady. Jak tylko Juliet nazbiera setki drewna, wtedy ulepszy, naprawimy sobie piecyk i dzięki temu Desmond będzie nieśmiertelny. W sensie, że będzie mógł chodzić po elektroodpady i będzie spoko. Dobrze, Desmond, Desmond, idź rób dalej jedzonko, bo możesz tutaj właśnie sobie chodzić tylko w takim krótkim odstępie, możesz zrobić dwa razy jedzenie, potem musisz iść się przespać, żeby nie umrzeć, no bo jest zimno i dlatego też są te problemy u ciebie. No ale, ale, ale jakoś dajemy radę. Jest osiągnięcie, achievement, unlocked, backup power. No, czyli mamy prawie wszystkie osiągnięcia, mamy ulepszone na maksa wszystko, co się da. Już chyba nie ma nic, co można ulepszyć bardziej. Być może to jeszcze można ulepszyć bardziej, ale nie jestem pewien, chyba nie.
Za chwilkę ulepszymy sobie i sprawdzimy. Juliet coś bardzo długo chodzi po te, e, po te elektroodpady, e, po to drewno teraz. No ale pewnie tylko dlatego, że e, gram bez przyspieszenia, bo nie chciałbym też zbyt... Okej, idź Desmond, rób to dalej, bo nie chciałbym też za daleko zachodzić, prawda, bo i tak już, już oszukaliśmy zbyt dużo, no i ja nie jestem takim oszustem, ja jednak nie lubię oszukiwać i, i dla mnie to jest coś niefajnego, bo... No bo jednak cała gra traci sens, prawda? I, i naprawdę, jeżeli mam być szczery, to ja prawdopodobnie bym e, usunął tę grę, gdyby mi <laughs> dwóch ziomków umarło, w sensie, że grałbym sobie sam i by mi tamtych dwóch ziomków umarło, to pewnie bym usunął tą grę. Ewentualnie bym e, ożywił sobie jedną ludkę i próbował przejść z dwoma. Jeżeli bym miał nieśmiertelność, to pewnie bym nie korzystał z tego, chociaż być może jakiś diabełek by mnie podkusił, żeby wejść na pierwsze miejsce w rankingu. Może, nie wiem, nie wnikam. No, aczkolwiek, aczkolwiek mam nadzieję, że nie i, i, i chyba, ch- chyba, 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 chyba bym po prostu usunął grę i w nią więcej nie zagrał, ale na potrzeby odcinka, na to, że nagrywam tę serię, już chyba jest piąty czy tam szósty odcinek, no i dosyć daleko zaszliśmy legalnie, bo to chyba był siedemdziesiąty szósty dzień, tak, siedemdziesiąty piąty, jakoś tak mniej więcej, elektrownia padła, spoko. To chyba był siedemdziesiąty szósty albo piąty dzień, oficjalnie zaszliśmy. Zaszlibyśmy, zakładam, że na spokojnie do około dziewięćdziesiątego, o ile nie nawet do setnego, bo tak myślę, że do setnego nawet byśmy doszli na spokojnie, gdybyśmy tylko, gdybyśmy tylko się nie pochamili i żebyśmy naprawili piec. Bo tak naprawdę ta dwójka, Juliet i Anna, umarły tylko dlatego, że nie naprawiliśmy pieca i wysłaliśmy je w podróż. Gdybym wiedział, że to tak działa, to absolutnie bym tego nie zrobił. No i myślę, żebyśmy doszli do setnego poziomu na spokojnie, bo nigdy bym nie dopuścił do sytuacji takiej, aby piec nie był naprawiony. No, ewentualnie teraz jest taka możliwość, no bo mamy nieśmiertelną Juliet, która nam e, wszystko robi to, co robić powinna. E, Desmond pójdzie jeszcze raz zrobić jedzonko, więc go Desmond, zrobisz jedzenie, włożysz je do lodówki, potem zrobisz jedzenie jeszcze raz, ale będziesz je trzymał w plecaku. Dlaczego? To już wam mówię, to jest też taki fajny e, tip. To już nie jest oszustwo, to jest taki tip dla was, jeżeli gracie w tę grę, to możecie tak z tego właśnie też korzystać, bo e, jeżeli mamy zapełnioną lodówkę sto, tak? No to nie możemy tam nic więcej włożyć, ale jeżeli mamy e, sto w lodówce jedzenia, to się dotyczy czegokolwiek, również e, elektroodpadów czy też drewna, że mamy wszystko zapełnione, no i mamy też zapełniony cały plecak, to na przyszłość, jeżeli będziemy na przykład zjemy dziesięć z lodówki, E, tak na przykładzie lodówki to działa, tak jak mówię, ze wszystkiego. E, jeżeli zjemy dziesięć jedzonka z lodówki i ta postać będzie dalej miała tworzyć jedzonko, no to będzie miała zawsze to dziesięć w plecaku i nie zacznie od tworzenia jedzenia, tylko od wypakowania tej dziesiątki jedzenia do lodówki, czyli już mamy sto i wtedy dopiero zacznie robić jedzenie na nowo. Dlatego to jest taki tip, jak mieć o dziesięć więcej wszystkiego, bo to jest taki, myślę, że czasami może się przydać. Jak na przykład nie ma postać co robić, no to zawsze może na przykład, tak jak tutaj Desmond może mieć dziesięć w plecaczku. No jak widzicie, on teraz napełni sobie plecaczek i wysyłamy go do spania, żeby robił coś innego. I dzięki temu mamy sto w lodówce i dziesięć w plecaku, czyli łącznie mamy sto dziesięć jedzenia, a nie sto. Taka ciekawostka od co. Mm, Okej, Juliet nam uzbierała sporo drewna. E, za chwilę myślę, że naprawimy piec. Pozwolimy sobie to zrobić. I wyślemy Desmonda do e, po elektroodpady, chociaż, chociaż nie wiem, bo może być też mróz, chociaż pogoda nie wydaje się. Szczerze, gdybym miał obstawiać, jaka jest pogoda aktualnie, e, jaka jest temperatura, to dobra, tak z ciekawości zróbmy jeszcze takie obstawianie. Możecie teraz na przykład w komentarzu obstawić, jeżeli naprawdę nie oszukujecie, to możecie w komentarzu obstawić, jaka jest teraz temperatura. Jeżeli ktoś trafi, ja przypnę serduszko. E, ja myślę, że jest coś koło trzydziestu sześciu stopni. Będzie jak naprawdę... No, może... No dobra, inaczej. E, teraz pozwolę sobie naprawić to. I za chwilę... E, za, za chwilę, za chwilę zatrzymajcie film. E, ja wam nawet zatrzymam tutaj film, więc będziecie mieli czas, żeby to napisać. Ja zakładam, że będzie około, to będzie godzina dwudziesta druga, czyli około trzydziestu ośmiu stopni. Oj nie, kontynuuj. E, zakładam, że to będzie na minusie oczywiście. Około trzydzieści, trzydzieści trzy stopnie na minusie zakładam, że będzie. Jak się naprawi to. Tak myślę, że około trzydziestu trzech stopni. W sensie, że zakładam, że trzydzieści trzy. Więc teraz możecie zejść w sekcję komentarzy, napisać, ja wam dam dziesięć sekund na to, żebyście napisali, jaka temperatura będzie, jak myślicie, jak się naprawi. Więc e, szybkie odliczanie. dziesięć,
Dziewięć. Osiem.
siedem,
Pięć.
cztery, trzy,
Dwa, jeden.
zero. No i jeżeli już napisaliście, jaka jest temperatura w komentarzu, to ja puszczam gierkę i przekonajmy się. Ja zakładam trzydzieści trzy. I uwaga, uwaga, trzydzieści pięć, kurde. Jeżeli ktoś trafił, no to oczywiście przypinam serduszko. Jeżeli oszukałeś, no to, to wstydź się, jeżeli nie... O, co ty robisz? Nie rób jedzenia. Jeżeli oszukałeś, no to wstydź się, ziomeczku. Jeżeli nie oszukałeś i naprawdę trafiłeś w ciemno, no to, to, to serduszko zasłużone i, i po prostu gratuluję. Więc tutaj też na waszą uczciwość się zdaje, coś się zepsuło, nie było mnie słychać. Sprawdźmy, co się zepsuło. Okej, nie wiem, co poszło kompletnie. To było zepsute, to było elektrownia. Jak widzicie, elektrownia padła, spoko. E, możemy naprawić piec już.
Puścić Ju- puścić Juliet. Kurde bele, puścić Juliet do naprawy e, elektrowni, żeby naprawiła elektrownię i potem całą dwójkę, e, albo w sumie Desmonda można puścić na, e, na drewno już. Mamy wszystkiego dużo. No i, i tak myślę, że moglibyśmy grać w nieskończoność na dobrą sprawę z tą Juliet. Ja sobie pozwolę przerwać jakoś po tym odcinku, e, już nie będę grał więcej, e, w sensie, że no bo mówię, mógłbym grać tak w nieskończoność, mógłbym zrobić na przykład pięćset dni i, i, i po co to komu, to nie dość, że ja nie mam czasu na takie duperele, bo jeszcze zostały mi dwa odcinki do zmontowania na dzisiaj, w sensie, że dzisiaj do zmontowania na środę i na sobotę, więc no nie, nie mam czasu na takie coś. No a też to by było, no co, coś czuję, że ten, ten ranking byłby niezasłużony. Ja jestem dumny z siebie, bo e, legalnie doszedłem na piętnaste miejsce, co i tak jest dosyć dobrym wynikiem, bo piętnaste miejsce w tej grze jest dobry, dobry, to pie-, tylko czternaście osób zaszło dalej ode mnie. To jest chyba dobrze, co? Tak myślę. E, możecie napisać w komentarzu, do którego dnia wy doszliście. Albo nie piszcie tego, po prostu napiszcie mi to na, na Discordzie, na przykład do którego dnia doszliście, na którego was serdecznie zapraszam. Link pierwszy będzie w opisie. Łyczek herbatki jeszcze na do widzenia. Ekstra, wypiliśmy herbatkę. Tutaj zrobimy sobie energii dużo. Przyspieszmy to nawet, po prostu zróbmy tą energię dwadzieścia cztery, bo jeszcze nigdy nie miałem dwadzieścia cztery energii. Dlatego to będzie mój pierwszy raz z Juliet i wami, moi drodzy. I co? I tak jak mówię, to będzie w tym odcinku na tyle. O, patrz na to. Bateria roz-, rozładowana, ekstra. Desmond mi umrze teraz jeszcze. <laughs> No to ciekawe. Pod koniec odcinka mi Desmond umrze. Wiecie co? Wiecie co? Czekajcie chwilę. Ja spróbuję to zrobić w ten sposób, że zrobię teraz szybkie cięcie. Podłączę się pod ładowarkę i spróbuję wam pokazać, co się stanie, jak Desmond umrze. Więc szybkie cięcie, go. Okej, jesteśmy po tej krótkiej przerwie. Wy przez chwilę mieliście czarny ekran. Ja sobie po, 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 <laughs> po prostu poczytałem, pooglądałem o, o Symmetry Go i, i co? I tak właśnie umarła Juliet z Anną. Tak jak Desmond teraz. Nie, nie mieliśmy naprawionego pieca do końca. W schronie było zimno, temperatura, widzieliście ten, e, termometr. I wypuściliśmy e, Juliet i Annę na zbieranie drewna. Jak widać, człowiek uczy się na błędach, niestety nie ja. I Desmond właśnie umiera. Ja zrobiłem tak, żeby szedł już od razu się leczyć, więc e, go.
I patrzcie, Desmond przeżył, o dziwo. Jestem w szoku, że Desmond przeżył, no bo niestety Juliet i Anie się nie udało. E, najwidoczniej musie, musiała być o dwa stopnie, trzy stopnie, czy tam cztery stopnie niższa temperatura. No, no ale jestem, jestem w ciężkim szoku, ale udało się. Udało się y, Desmonda uratować, więc jak widać człowiek jednak uczy się na błędach, heheszki. My puszczamy naszą Juliet po zbieranie. Po zbieranie elektroodpadów. Coś się zepsuło znowu. E, maszyna, e, lodówka. Lodówki nie naprawimy, bo nie mamy za co. E, no więc tak szybko jeszcze podsumowując tę gierkę, pozwolę sobie podsumować ją w tym odcinku z tego powodu, że to jest koniec takiej jakby ser-, serii survivalowej. Teraz zostanie seria fabularna, do której chciałbym też podejść troszeczkę inaczej. E, Desmond? Halo? No dobra, idź sobie. E, aha, bo tutaj nie mamy tego naprawionego grzejnika, dobra, to napraw. <laughs> Nie mamy za co go naprawić, dobra. E, chciałbym podejść do serii fabularnej troszeczkę inaczej i wczuć się w klimat, jaki oferuje gra. Tak tutaj chciałbym e, naprawdę pochwalić e, Sleepless Clinic za to, że zrobili taką mega grę. Jest naprawdę fajna, jest grywalna, jest e, fajny klimacik. Fajny klimacik, e, bo trzech ludzi zamkniętych w rozbitym statku na planecie, która, na której jest temperatura na minusach i muszą zbierać, dbać o żywność, e, elektroodpady i, i drewno. O-, ogrzewanie to jest naprawdę spoko. Te wszystkie eventy, które, e, wiecie, trzęsienia ziemi, rozwalanie się przedmiotów, mogłoby być to troszeczkę lepiej zrobione, mniej irytujące i troszeczkę mniej trudne, bo my, tak zakładam, że nie byłbym w stanie przejść do setnego dnia po, po śmierci członka, gdyby, gdyby nie był, e, zbagowany, tak? W sensie, że gdyby z dwoma ludźmi, gdyby, jeden, choć, gdyby chociażby jeden człowiek mi umarł, nie byłbym w stanie przejść do setnego dnia. Mm, dlatego to też mogłoby być troszeczkę bardziej zbalansowane, żeby z dwoma ludźmi też udało się to przejść. No, no ale i tak Sleepless Clinic mega sprawa, gratuluję, że to zrobiliście. E, widziałem, że te, tego typu game, gameplay jest mało na polskim YouTubie. No co spoko, mój będzie takim jednym z, e, też, też no, dobrych jakościowo, nie oszukujmy się, bo staram się, żeby moje filmy były dobre jakościowo, dlatego liczę na to, że wam się podobają. Mm, i po prostu przyjemnie wam się je ogląda. Zobaczymy, co zaoferuje Sleepless Clinic w trybie fabularnym. No ale myślę, że będzie jeszcze, e, jeszcze ciekawiej. No a ten odcinek po prostu kończymy, tak? I myślę, że to by było na tyle. Ja się z wami żegnam w sto trzecim dniu. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.